Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Gothic dwa. Jak się zmieniało targety? Noc Kruka. Dobiegłem na szybkęsa. Są dwa tylko. Dobiegłem na szybkęsa. Dobiegłem na szybkęsa do y, gospody Koragona.
Nic tu nie ma.
Tam przespałem się do północy, żeby nie stracić dnia. Ale tak, że zostało mi jeszcze...
Niczego tu nie znajdę.
Kurde, ile to było? Goblin. Daj bić. Hi. Nups.
Nic tu nie ma.
Nups.
Niczego tu nie znajdę.
Niczego tu nie znajdę.
Nie ma czego plądrować.
Nie ma czego plądrować. No. Na szybko do północy, żeby mi nie przeszkadzał żaden z okolicznych wieśniaków. Teraz ile mam punktów trafień? Będzie na dziesięć. Kurde, nie wiem. I'm so scared now. A zróbmy save'a. Okej. Teraz zobaczymy, ile on nam bije. Jak się okaże, że ma nas na hita, trzeba będzie coś wymyślić. Sprytnego. <laughs> Już mam mokre łapy. Ze strachu. Fuck, i ten pewnie przycisk będzie gdzieś w środku, tak? Nie, to będzie przycisk tutaj. Hi. Let's fight. Oh fuck. I can't fight with you. Oh fuck, ktoś do mnie idzie. Nie, Baltazar, czemu to zrobiłeś? Jak hituje.
Ale nie, z Baltazarem to kapa. No jeszcze go zabił albo co. Czyli tak, w którą stronę musiałem się cofać? No w tamtą na pewno nie. Fuck, nie wiem się nawet gdzie cofać za bardzo. Chyba że tam. Jest tam co? Kurde, tu jest ten kretyn. Mm. Czyli musiałem... Ale można spróbować z tym Baltazarem. Dobra, spróbujemy z Baltazarem, najwyżej będziemy czytywać. Fuck. Jaka emocjonująca walka. O kurde. Super. Fuck, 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 fuck. Bezi debilu. Eee. Jaki kretyn, nie umie z-, z-, wleźć to wlezie, ale zejść nie zlizie, tak? Może mi się go jeszcze raz udało tak zbugować, co? Zbuguj się, proszę. Dobra. No, to było chamskie z jego strony. Naprawdę. Fuck, nie wiem, gdzie jest. Okej. Daj mi się uleczyć. Raz, dwa, trzy. Dobra. No co jest z tobą, Bezi?
A z tego? Aha, całkowita odporność na magię prawie że. Dlatego magom było tak trudno cię ubić, gnoju. Ale ja mam sposób na ciebie. Zbugować naokoło kręgu i naparzać ze strzału. No. Ops. Hehehe. Bezi is a hero. Wróciłem dwie mikstury lecznicze i pierdyliard strzał, ale i tak mam jeszcze pięćset trzydzieści sześć. Jak byk potrzebuje troszkę zręczności. Albo łuku. Kamienny strażnik.
Nic tu nie ma. Nie znajdę.
Ornament. Zobaczmy jak ten portal. Tak, no to najpierw zrobimy to. Okej, pewnie zeszło około dziesięć minut, ale worth it, worth it. Pokażmy mapę teraz. Do tamtego pójdę z Laresem. Lares czyści. Ten teraz chciał do Lobarta. Także cięcie. No i trochę smutne, bo widzę, że nie ma za bardzo.
Świetnie. Przyjmij w nagrodę te kilka eliksirów.
Trochę kapa, bo nie mogę z nim poruszyć tematu ornamentu. A wiem, że kawałek tego ornamentu ma Lares. Czyli, że nie aktywowałem jeszcze tego questa. Mhm. Tylko nie mogę aktywować tego questa, bo się Satura zbugował. Mhm. Może musiałem iść z Laresem, co? Panie Jakkar, może musiałeś iść z Laresem? Hmm. No trochę smutne. Ship. Czemu klatkujesz, gro? Dziękuję. Jest tam Kawalorn? Czy nie ma Kawalorna? Nie ma Kawalorna. Quest nie jest aktywowalny. Ratunku. Przycisk jeden. Tu jest drugi.
Tam gdzieś był trzeci. Nic się nie stało. Co teraz? <laughs> Nie wiem, co mam robić. Może muszę iść z tym Lesterem, to byłoby trochę kapa. Chociaż z drugiej strony, czy byłem w stanie sam sobie poradzić z zębaczem? Ech, nie sądzę. Tylko gdzie jest kawaler? On chyba będzie... O siemano, ty gnoju.
Nic tu nie ma, tu nie znajdę.
Aż te pioruny. Dla nastroju. Kula ognia naładowana jakby co. Zranił mnie, nie zranił. Trzask, trzask. Łubu dubu. Hmm. No smutne, trochę smutne. Nie wiem za bardzo, co mam teraz z zrobić. Ja bym chciał prosperować na tym questie, ale widzę nie.
A ten znowu to samo.
Tak, ten znowu to samo.
Mam dla ciebie
Wilcza skóra war. O, nawet dobra rob...
Mhm. Pokaż mi swoje towary. Czemu teraz masz te te? Strzał na razie nie potrzebuję. Mm. Ochrona przed ogniem. Goblińskie lagi. A, dobrze jest. Trochę złota tam mamy. O, jak przyjemnie. Tak pichci się wśród fal. I szumi, szumi kuchnia. Kołysze się wśród fal. Ile mam mięsa surowego? dwadzieścia siedem. No dodam z siedem upiekę, żeby już znowu nie było. Znowu nie było. Nigdy nie było. Nikt tak naprawdę nie ogląda tych odcinków. Spójrzmy prawdzie w oczy. Po co ja to robię? Czas Gothica dobiegł jakiś czas temu końca, jakkolwiek to brzmi, więc... I pada nawet, chociaż deszcz mi się podoba w tej grze. Ops. Siema. A zaraz, zaraz.
Znalazłem list od Lucii.
Co? Daj mi go!
Przecież okropne.
Nie! Nie mogę w to uwierzyć! Nie, nie wierzę! To niemożliwe, żeby teraz mnie zostawiła!
Przecież okropne.
Zabierz ten list, nie chcę go! Ona do mnie wróci, wiem to.
Ciekawe, czy będzie mi się chciało go prowadzić do Jarkendaru. Chyba nie. Ale błyskawica. No i tu powinien być ten, w takim razie jest w środku.
Mój mąż uważa inaczej.
Możemy jedynie przeczekać.
I powinien mi dać cynk.
Pracuję niemal przez cały dzień.
What the fuck is going on? How? Please tell me how. W ogóle gdzie jest Kawalorn?
Pokaż.
Pokaż mi swoje. Masz miód? Ja też mam miód. Gdzie jest Kawalorn? Wiem, gdzie jeszcze może być Kawalorn. No tak. Może być gdzieś tutaj.
Pomagać wbrew jego woli.
No ale chyba go nie ma.
O tym było wiadomo od dawna.
To był Ulf. No faktyza.
Podejdź bliżej.
Mój mąż uważa inaczej.
Czy coś się w końcu zmieni?
To będzie jeszcze gorzej.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Doprawdy to interesujące.
Dobra, niech będzie. Ale gdzie jest Kawalorn? Ja chcę Kawalorna. Kawalornie, pomóż mi. Mam dla ciebie questa.
O tym było wiadomo od dawna.
Baltram, Jora, Hakon, Abujin. A Kawalorn gdzie? Daj mi to łóżko. Lulaj do rana. Boże, jak dobrze nagrywam. Też może nie aż tak znowu wiele, wiadomo to. Ops, ops. Assassin's Creed. Gdzie jest? Widziałem to.
Słyszałam co innego.
Kaje Kawalorn.
Pokaż.
Nic nie masz.
Mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Hej! Pokaż.
Doprawdy to interesujące.
A, ty masz ten O P ten.
Kto opowiada takie rzeczy?
I on kosztuje tysiąc trzysta.
On po prostu za dużo gada.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
No, nie smuciłbym się.
Przecież okropne.
Czki polnej bestii. Chyba i tak mi nie stać.
Słyszałam co innego.
No, nie ma.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Ty. Aha.
A będzie jeszcze gorzej.
Kurde, a kupię. Kij mi z tym.
Niczego jej już nie powiem.
Mikstura siły.
Nie wierzę w to.
Nasz eliksir siły. A wiesz co?
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
A, bawmy się. Tak, mogę mieć złota ile chcę, więc siła trzydzieści dwa.
Naprawdę, sama widziałam.
Kto to opowiada takie rzeczy?
Siła trzydzieści pięć.
Mój mąż uważa inaczej.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Tak to znowu ja. Co tu masz ciekawego?
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Masz strzały. A od ciebie kupię te strzały, bo spoko jesteś.
Mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Uratowałem cię od Kantara.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
I gites i majonez. Gdzie jest?
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Pokaż mi.
Nie mów.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Się rozumie samo przez się.
On po prostu za dużo gada.
Ładna broń dwuręczna.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Trzeba przyznać.
I pracuje niemal przez cały dzień.
A będzie jeszcze gorzej.
Pokaż.
To dla mnie.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
No tak, tak się wie.
Gdybym sama tego nie widziała.
Cóż to jest polna goda, nie chcę. Kurde, tamten ma dużo tych, tych.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Z tymi, tymi.
Gdybym sama tego nie widziała.
Mówią to i o.
Kawalornie, gdzie jesteś?
Nikt nie chce tego słuchać.
Potrzebuję cię. Co byś pyknął mi questa. Mam nadzieję, że on nie polas tam, gdzie tamten.
Inos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka.
Polas chyba.
A gdy do niego przemówił, ten
Watras. Quest mi się zbugował.
Może.
<laughs> Ratunku. Ale fajne. Teraz dopiero to zauważyłem.
Inos tchnął w niego część swojej boskiej mocy, by mógł on naprawić szkody.
No co prawda tutaj tekstura trochę jest zrypana, ale mimo wszystko ładne. Urządzone przez Beliara.
Hej, ty!
Mhm.
Hej!
To bardzo trudne.
Co ma...
Mhm. Koniec. Co mam zrobić? Ratunku. Nie wiem, czy iść zobaczyć, czy jest tam ten kawalor, czy nie.
Przecież wiadomo.
Foods. Foods. Foods.
Tak, to bardzo typowe.
Bardzo typowe, tak.
Gdybym sama tego nie widziała.
Jestem smutny i przybity. What should I do?
Nikomu tego nie powtarzaj.
Tego nie widzi, to przecież
Ja jednak rzeczywiście będę musiał z tobą iść, panie Lares.
On po prostu za dużo gada.
Hej, ty!
On po prostu za dużo gada.
No dobra, chodźmy.
Słuchał niewłaściwych ludzi.
Nie mów.
Nic się nie zmieni.
Mm. Przyniosę Laresowi ornament Watrasa. Czyli co? Czyli mam już jeden ornament? W sensie fragment
Nie mów.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
ornamentu? Bo z tego by wynikało, że tak.
Kto opowiada takie rzeczy?
Tylko gdzie on jest i jak to to wygląda?
Nie mów.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Hmm. Chyba jednak muszę iść tym z Laresem. Muszę zobaczyć, czy u Bromora nie będę miał tego questa z oddaniem mu tej złotej
Ktoś musi pracować.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
misy.
Działa.
Zróbmy save'a.
Żadna wielka sprawa.
Mam misę, którą ukradła ci Lucia.
No, czas najwyższy.
To jest interesujące.
Nikt nie chce wiedzieć.
Nie chcesz wiedzieć, co się stało z Lucią?
Nie.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Niby czemu? Misa w końcu do mnie wróciła.
Sam tak mówiłem.
A interes działał, działa i będzie działał i bez niej.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Przecież nie mogę jej zmuszać do pracy dla mnie.
Trzymam się od tego z daleka.
Oto misa.
Słyszałam co innego.
Dzięki, robisz dobrą rzecz. Chcesz czegoś jeszcze?
Zawsze to powtarzałam.
Hej, ty!
Skarbie nie...
To żadna tajemnica.
No ale kwestie dialogowe. Ech, dobra.
Nie mogę się zajmować wszystkim.
Ja może wczytam, zobaczę, ile bym expa dostał i co bym dostał, gdybym chciał nagrodę za to, tato. Za to, to, to.
Gdybym sama tego nie widziała.
No.
Ma...
No.
A może jakaś nagroda?
Możesz za darmo zabawić się z jedną z moich dziewcząt.
Teraz każdy już.
Pasuje?
Będzie jeszcze gorzej.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Nie ba...
To możesz równie dobrze...
Nikt nie chce wiedzieć.
Nie wa...
Zawsze to powtarzałam.
Won stąd, nie licz na to, że kto...
Mhm.
Gdybym sama tego nie widziała.
Ma.
No.
Nie mam czasu na
A
Może...
takie rzeczy.
Umowa stoi.
Mój mąż uważa inaczej.
Oto twoja misa.
Dziękuję.
Nie mam czasu.
Idź do Nadii. Ona uda się z tobą na pięterko.
On po prostu za dużo gada.
Czyli też mam dwieście expa i nie będę musiał płacić potem pięćdziesięciu pasi. O, masz jakieś nowe ryby?
W co wierzyć?
Panie cwaniak.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Pokaż.
Nie masz. Oszuście. No dobra. Czyli najprawdopodobniej będę musiał jednak udać się z Laresem tam do magów wody. Mam nadzieję, że nie zmarnuję kupy czasu. Da.
Możesz mi ugotować zupę?
Mm, nic prostszego. Proszę, weź talerz.
A będzie jeszcze gorzej.
No i gites. I majonez. Suicide Bezi będzie skakał z dachu. Jump. Przeżył. A to ci niespodzianka. Dobra, także yy, do zobaczenia. Spróbuję w takim razie pójść z Laresem tam do magów wody.
Mój mąż uważa inaczej.
Jak to coś pomoże, to włączę nagrywanie wtedy.
Zawsze to powtarzałam.
I tyle w temacie. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.